Paweł od dawna lubił chodzić wieczorami do lasu, ale rzadko kiedy zapuszczał się tak głęboko. Tego dnia czuł jednak ciężar, którego nie potrafił nazwać. Coś w powietrzu drażniło go od rana, jakby ktoś dmuchał mu w kark, choć nikogo za nim nie było. Po pracy postanowił więc zrobić dłuższą trasę, przejść nowym odcinkiem szlaku, o którym mówiono w miasteczku. Wydeptany ścieżkami zwierząt, skrót z Mielnickiej do starego rezerwatu. Słyszał różne wersje. Żadna nie była oficjalna. Zaczął wchodzić w las, a światła z domów za nim gasły jedno po drugim, jakby ktoś je gasił specjalnie, żeby go zachęcić, by poszedł dalej. Ścieżka wyglądała dziwnie, była aż zbyt równa, zbyt czysta. Drzewa stały tu zbliżone do siebie, pień przy pniu, jakby coś je wypchnęło, by utworzyły korytarz. Gałęzie nad nim stykały się tak gęsto, że wieczór od razu zamienił się w noc. Paweł przystanął. Czuł, że tu nie powinno być drogi. A jednak była. Zrobił kilka kroków, kiedy usłyszał gałązkę pękającą za jego plecami. Zatrzymał się. Kolejny dźwięk, jakby ktoś stąpał bardzo ostrożnie. Odwrócił się gwałtownie, ale widział tylko ciemność, drzewa i gęsty cień, który zdawał się poruszyć, choć równie dobrze mógł to być wiatr. Halo? Odezwał się, choć sam nie wiedział do kogo. Odpowiedziała mu cisza, ale nie taka zwykła. To była cisza, która słuchała. Ruszył dalej, szybciej. Mimo to czuł kroki, lekkie, ciche, perfekcyjnie dopasowane do jego tempa, jakby ktoś za wszelką cenę chciał brzmieć jak echo. Po kilku minutach zobaczył, że ścieżka zakręca, choć wcześniej, przysiągłby, prowadziła prosto. Mógłby przysiąc jeszcze jedno. Ktoś ją zmieniał, na bieżąco, jakby sufler zza kulis przesuwał scenerię. Wyszedł na małą polankę otoczoną brzozami. Pośrodku leżał drewniany przedmiot, który nie powinien znajdować się w lesie. Stara tabliczka z metalową zawieszką. Szkolna, z obdrapanym lakierem. Gdy podszedł, zauważył rysunek, drżącą kreską narysowaną sylwetkę chłopca z czarną plamą zamiast twarzy. Pod spodem napis Paweł. Zamarł. Ktoś musiał wiedzieć, że tędy przejdzie. Kim jesteś? Wyszeptał. Wtedy to usłyszał. Głos, cichy, kobiecy, znajomy, zbyt znajomy. Paweł. Szept przeciągnął jego imię, jakby smakował je pierwszy raz od lat. Znalazłeś drogę. W końcu. Poczuł zimno w kręgosłupie, takie ostre, że aż stracił tchu. Kto tam jest? Krzyknął, woląc nie wiedzieć, niż myśleć, że wie. Cisza, a potem ruch. Z lewej strony, między dwoma brzozami, pojawiła się sylwetka. Kobieta, nieruchoma, jakby wycięta z mroku.
Widział tylko kontur twarzy i oczy. Te oczy znał. Rozpoznał je, zanim mózg zdążył zaprotestować. Kamila Mielnicka. Ta sama Kamila, która w szóstej klasie znikała z lekcji na całe tygodnie. Ta, która zawsze siedziała sama i mówiła szeptem. Ta, którą podpuszczono, żeby wydawała się nieobliczalna i której Paweł, śmiejąc się na przerwie, w pewnym momencie bardzo zaszkodził. Jeden żart, jeden dzień, który ciągnął się za nią latami. Dla niego zapomniany. Dla niej najwyraźniej nie. Kamila... Głos mu się załamał. Uśmiech, który zobaczył, nie był radosny. Był głęboki, szeroki, niepasujący do twarzy, którą zapamiętał. Wyglądała, jakby uśmiech kosztował ją wysiłku, albo jakby robiła to pierwszy raz od dawna. Mówiłam, że kiedyś to oddam, powiedziała cicho. Mieli mnie przerobić na nikogo. Pamiętasz, jak im pomogłeś? Paweł ruszył krok w tył, ale gałęzie za nim zaszurały, jakby coś lub ktoś tam stał. Kamila zrobiła krok do przodu, ale jej sylwetka nie poruszała się normalnie, jakby zatrzymywała się na ułamek sekundy dłużej niż powinna, jakby jej ciało nie nadążało za nią samą. Wiedziałam, że tu przyjdziesz, mówiła miękko. Krok po kroku, tak jak wtedy. Unik, ucieczka, śmianie się, bo śmiali się inni. Paweł drgnął. Pamięć wróciła jak uderzenie. Dzień w szkole. Chłopcy zamknęli ją w schowku pod schodami. Ktoś zaproponował, żeby postraszyć ją jeszcze bardziej. Paweł nie powstrzymał ich. Śmiał się, żeby przypodobać się kolegom. A potem to on przekręcił klucz. Tylko na chwilę, na kilkanaście sekund, ale dla niej musiało to trwać wieczność. To było dawno, wyszeptał. Ja nie wiedziałem, że to tak. Kamila przechyliła głowę jak ptak. Jej oczy nie mrugnęły ani razu. Wiedziałeś. Zrobiła ostatni krok. Teraz widział ją całą. Ubranie ciemne, długie, jakby nie z tego czasu. Włosy mokre, posklejane, jak po deszczu, choć niebo od tygodni było suche. A w dłoni klucz. Ten sam typ, jak szkolny, ciężki, metalowy, z dzwoniącą zawieszką. Zamknąłeś mnie wtedy, wyszeptała. Teraz ja zamknę ciebie. Paweł odwrócił się i rzucił do biegu. Droga, która wcześniej była prosta, teraz skręcała, krzyżowała się, nagle znikała. Drzewa wyglądały identycznie, jakby odbijały się w sobie nawzajem. Biegł, aż tchu zabrakło, a wtedy potknął się o coś, co nie było korzeniem. Leżał tam metalowy przedmiot, klucz, taki sam jak ten jej. Gdy uniósł głowę, zobaczył, że stoi nad nim. Kamila, jakby w ogóle się nie poruszała, a jednak zawsze była tam, gdzie nie powinna. Paweł. Jej głos był prawie szeptem modlitwy. Czas lekcji minął.
Zanim zdążył się podnieść, poczuł coś ostrego i ciężkiego uderzającego go w skroń. Świat zaczął się rozmywać, ciemność wciągała go jak gęsty dym. Ostatnie, co słyszał, zanim stracił przytomność, był jej spokojny, idealnie równy szept. Ja nigdy nie zapomniałam. Paweł ocknął się powoli. Głowa pulsowała bólem, a ziemia pod nim była wilgotna i chłodna. Ciemność dookoła była absolutna, tylko gdzieniegdzie przesączało się przez drzewa blade światło księżyca. Ręce miał skrępowane. Nie drgnął, nawet nie próbując. Próbował przypomnieć sobie, co się stało, ale jedyne obrazy, które pojawiały się w jego głowie, były fragmentaryczne. Cień kobiety, znajomy głos, szkolny dzwonek i uczucie, że coś niebezpiecznego zbliża się coraz bardziej. Witaj, Paweł! Usłyszał nagle głos, miękki, spokojny, a jednak przeszywający. Odwrócił głowę i zobaczył ją w świetle księżyca. Martyna. Twarz niezmiennie delikatna, a jednocześnie nienaturalnie spokojna. Jej oczy błyszczały w ciemności. Dlaczego ja? Wyszeptał. Martyna uklękła obok niego, nie dotykając, a jednocześnie tak, że czuł jej obecność jak ciężar powietrza. Pamiętasz, co zrobiłeś w szóstej klasie? Zapytała spokojnie. Nie chodzi o mnie. Chodzi o lekcję, której nigdy nie odrobiliśmy. Paweł próbował zebrać myśli. Przypomniał sobie dokładnie tamten dzień, szkolny korytarz, dzieciaki śmiejące się z Martyny, jego własny strach i decyzję, by się odsunąć i udawać, że nie widzi. Był wtedy świadkiem, jak wytykano ją palcami, śmiano się z jej ubrania, z jej głosu i on stał obok, bezczynny. Chcesz mi za to zrobić krzywdę? Zapytał, czując, jak serce przyspiesza. Martyna uśmiechnęła się, tym razem zupełnie bez ruchu w oczach. Nie chcę cię skrzywdzić. Jeszcze. Chcę, żebyś zrozumiał. To, co się stało, nie było zapomniane. Nie dla mnie, nie dla lasu, nie dla tej nocy. Paweł spojrzał wokoło. Las nie był już zwykłym lasem. Każde drzewo wydawało się obserwować jego ruchy. Gałęzie szeleściły cicho, jakby powtarzały jej słowa. Martyna wstała i ruszyła kilka kroków do przodu. Musisz przypomnieć sobie tamtą lekcję, powiedziała. Każdą emocję, każdy strach, każdą ucieczkę. I wtedy zrozumiał. To, co zaczęło się jako przypadkowe spotkanie, było starannie zaplanowane. Martyna śledziła go od tygodni, wiedząc dokładnie, gdzie będzie, jak pójdzie, kiedy się zatrzyma. Wszystko po to, by przywrócić pamięć o tamtym dniu. Po co? Wyszeptał. Bo nigdy nie nauczyłeś się empatii, odparła. A ja muszę cię nauczyć. W swoim własnym czasie. Paweł czuł rosnący strach, ale jednocześnie coś dziwnego. Poczucie, że w tym koszmarnym, nierealnym lesie jest ktoś, kto zna wszystkie jego sekrety, wszystkie winy. Martyna wyciągnęła rękę, a jej palce przesunęły się w powietrzu tuż nad jego dłonią, jakby prowadziła go w niewidzialnej lekcji.
Zamknij oczy, Paweł, szepnęła. Pamiętaj wszystko. Paweł zamknął oczy i nagle las zniknął. Został tylko szkolny korytarz z tamtej pamiętnej lekcji, echo śmiechu i krzyków, a on sam, młodszy o dwie dekady, stojący obok Martyny. I wtedy poczuł pierwszy cios lekcji, jakiego nigdy się nie spodziewał. Paweł poczuł, jak serce wali mu w piersi. Przed jego oczami korytarz szkolny z tamtego dnia pulsował dziwnym, nierealnym światłem. Dźwięki śmiechu były teraz zniekształcone, nienaturalne, jakby echo z innego wymiaru. Martyna stała obok niego, jej oczy były teraz większe, bardziej przenikliwe, a uśmiech niepokojąco spokojny. Widzisz teraz? Zapytała cicho. Każde spojrzenie, każdy szept, każda decyzja. Wszystko to, co zignorowałeś, tworzyło tę chwilę. Paweł próbował mówić, ale słowa utknęły w gardle. Czuł, że las, korytarz i całe to dziwne przeżycie stapiają się w jedno, że jego własne wspomnienia stają się pułapką. Twoja lekcja nie jest brutalna, Paweł, kontynuowała Martyna, ale będzie nie do zapomnienia. Chcę, żebyś poczuł, jak to jest, gdy wszyscy patrzą, a nikt nie reaguje. Nagle korytarz wokół niego zgiął się i przesunął. Każda klasa, każdy dzwonek, każdy śmiech z dawnych lat powrócił z intensywnością, jakiej Paweł nie mógł unieść. Znalazł się sam w centrum tłumu, który był jednocześnie pusty. Czuł wszystkie emocje Martyny. Strach, samotność, poczucie odrzucenia. To, co wtedy zrobiłeś, było małe, ale wystarczyło, by zostawić ślad, szepnęła. Teraz ty jesteś tym, który patrzy bezbronnie, który musi czuć. Paweł upadł na kolana, a świat wokół niego drżał. Czuł, że nie może odwrócić wzroku, że musi spojrzeć w każdy zakamarek przeszłości, którą przez lata starał się wymazać. Martyna pochyliła się nad nim. Lekcja się kończy, kiedy zrozumiesz, że to, co zrobiliśmy sobie nawzajem w dzieciństwie, nie znika. To wraca. W ludziach, w miejscach, w nocach, w lasach. Paweł zamknął oczy i wziął głęboki oddech. Po chwili otworzył je ponownie i znalazł się w lesie, na mokrej ziemi, z rękami wciąż lekko skrępowanymi przez korzenie i gałęzie, a Martyna zniknęła jak cień. W powietrzu unosił się stary zapach jesiennego lasu i ściółki, ale w sercu pozostało wrażenie, że nic już nie będzie takie samo. Nagle usłyszał szept w oddali, ledwo słyszalny jak echo: Nigdy o tym nie zapomnisz. Paweł wstał, drżąc, rozglądając się wokół. Las wydawał się zwyczajny, ale on wiedział, że coś się zmieniło. Nie chodziło o Martynę, nie chodziło o szkołę. Chodziło o to, że przeszłość nigdy nie umiera.
Czasem wystarczy tylko jedna osoba, jedna lekcja, jeden las, by ją przypomnieć w najciemniejszej godzinie. I wtedy Paweł ruszył przed siebie, ciężko oddychając, ze świadomością, że noc, która miała być zwyczajnym spacerem, stała się doświadczeniem, które już zawsze będzie go ścigać.